Wymienimy klęczenie za klęczenie.
Ha, ha, ha.
Tak czy nie? <laughs> Ten nie wie, o co chodzi, się cieszy.
Dobrze, że nie, dobrze, że nie powiedziałeś, zrób mi loda, bo by usłyszał.
A właśnie, bo NIKOŚ... Nie wiem kto, ale...
Ty, ty, Sergiusz chodził po domu i mówił, zrób mi loda. I, i Nikodem to podłapał i się zapytał, o co chodzi. No i, no i ja mam wafelki i wiecie, no w lecie jedliśmy lody.
A ona mówi, no że w wafelku takie te, nie?
No i ja mówię, że tata chciał loda, żeby mu zrobić. No i zrobiłam im tego loda i teraz chodzi za mną i mówi, mama, zrób mi loda.
Zrób mi loada. <laughs> A to przy, przypadek był straszny.
Przy, no i przypałowy to jest w sumie, ale każdy zrozumie, jak będzie chciał.
A na tym, a na YouTubie, na YouTubie znalazł Coco Gang, ten Coco Chanel i tam Coco Chanel na dobry dzień.
Tak, i on śpiewa Coco Chanel na dobry dzień. I on się mnie pytał, co to jest Coco Chanel i mu powiedziałam, że to jest taka, taka kobieta. Nawet mu ją pokazałam. No, dobrze, że słyszysz.
A, a Coco Chanel to są te, to ona...
No, ja wiem, do czego to jest odnośnik, ale chyba dziecku nie będę mówić tego.
Nie, nie o to chodzi. Pomimo, to, to też są perfumy, ale...
No, ale to się od nazwiska wzięło przecież.
No, a to była ta laska, która rewolucja z jeansów?
No, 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 tak, o. Ona była jakoś tam komunistką chyba, tak? Tak.
No jakąś, no ten, ale to ta, co się sprzeciwiła, żeby w spodniach chodzić, tak?
Ale ona ogólnie była sierotą, ona miała straszne... No, chyba tak. Miała straszne szczęście w życiu, tak szczerze.